Witam moich widzów. Eee, no, dawno, dawno już nic nie dodawałem na YouTube'a. No nie ma czasu i tak jakoś się zaniechałem ostatnio. No co, no jak widać, eee, w garażu trochę już jest porobione. No na razie tutaj tą część chcę wykończyć. No tynki są świeżo, dopiero zrobione, tak przesychają jak widać. Przebarwienia są. Zerwałem tutaj ostatnio wylewkę starą. Tutaj był stary warsztat. Tokarka, co tutaj była. I co? Robię instalację pneumatyczną. Jak widać, będzie gniazdo pneumatyki tam. Tekalan, Tekalan się znaczy P E X. Miałem robić na Tekalanie, puściłem to na Peksie, sprawdziłem ciśnienie czternaście barów, puściłem z butli tlenowej i nic się nie dzieje. Tutaj sobie na zewnątrz wyprowadziłem. Jak widać, puszczę po wierzchu i tak styropian dojdzie, wszystko się zasłoni, woda już jest. To się przykręci. Jakoś to będzie. Jeszcze muszę poukładać trochę te przewody jakoś. Tutaj jest wypuszczona woda do umywalki. Co będzie? Tam jeszcze muszę przebić się z odpływem, bo kurde tak trochę wyleciało z głowy, żeby jak się lało fundament, żeby wstawić rurę. Ale nic tam się przekuje. Stąd polecimy tam przewodem dalej. Stamtąd pójdzie tam gdzieś na zewnątrz, będzie kompresor ustawiony, żeby w garażu go nie było, żeby nie żegotał. Tu jeszcze pójdzie trójnik, tam jak szafki stoją, tam też będzie gniazdo siłowe i tam będzie też złącze powietrza. Tu sobie tylko jedno puszczę chyba złącze na tamtej części, bo mi wystarczy. Tutaj też jest jedno. Tam będzie stół po całej szerokości, jak widać gniazdka. Tu będzie jeszcze gniazdko, włącznik. Tu jest puszka, tam będzie wyprowadzony przewód, żeby było oświetlenie nad stołem. Szafki, mam dwie takie z drzwiami, będą stały po bokach. W środku pójdzie stół. Jeszcze u góry będą szafki dorobione. To jak już kiedyś będzie czas, to się będzie robić. I dlatego tam jest włącznik, tam będzie przewód wyprowadzony do oświetlenia. Co tu działam? No działam, yy, podnośnik oczywiście będzie dwukolumnowy. Uspawałem sobie takie ozbrojenie, połączyłem, żeby tu rozstaw już był tak jak ma być. Yy, szpilka utwardzana dziesięć dziewięć, przynajmniej tak pisali.
Wszystkie szpilki są połączone razem. Tutaj też połączyłem, żeby to już rozstaw był, bo miałem to mocować na kołki. Ale jakby już była posadzka, to by się wtedy montowało na kołki, ale jak że nie ma posadzki, to postanowiłem, że tak to zrobię. Będzie mocniej. Przynajmniej tak mi się wydaje, że będzie mocniej. Bo mówią, że na kotwę chemiczną też dobrze trzyma, jak beton mocny. No może i trzyma, ale po co kombinować? Gdzieś nie ufam takim czymś. Przynajmniej tym, że ja będę pod tym stał. Wolę zrobić w ten sposób. To będzie bankowo, że to nie puści. E, jeszcze co, teraz muszę jechać kupić sobie peszel, bo podnośnik był oryginalnie łączony górą, ale po co sidła robić? Jak mam możliwość, y, zrobię podnośnik łączony dołem, kupię peszel. Tutaj mam zbrojenie, tu sobie jeszcze dospałem jakiegoś drucika, żeby ten peszel akurat wypuścić sobie tam do góry i puszczę tutaj sobie peszel, połączę sobie te kolumny dołem, plus dodatkowo peszel pójdzie do skrzynki bezpieczników. Także muszę trochę peszla kupić. Porobi się to. I co? Zbrojenie pójdzie tam, tam się trzeba wybrać, pogłębić w miejscu podnośnika, żeby jakieś pół metra betonu chociaż było w tym miejscu. Podnośnik będzie tutaj praktycznie po drzwiach. W tej linii tu trzeba trochę podkopać w tym piasku. Stopa, żeby tu była yy, większa. Trochę betonu, żeby to trzymało wszystko. Się tutaj zaleje, jakąś siatkę się rzuci na wylewkę i będzie zrobiona wylewka. Tu jeszcze trzeba zaszalować po całej linii, bo na razie będzie tylko lane beton dotąd, bo tu jest stara wylewka, stara posadzka, na to też pójdzie nowa. Yy, jakieś, no będą zrywane, bo to były płytki marmurowe. Tu są dwa trzy centymetry, trzeba to skuć, bo gdzieś tak tyle planujemy, że będzie betonu. No przynajmniej tak, tak jak w tamtym pomieszczeniu, no w tamtym, w tamtym. Także na to też pójdzie później wylewka, ale na razie robi, chcemy zrobić tą część już na gotowo. Przede wszystkim, że już podnośnik stoi ze trzy miesiące, a przydałby się już, bo wiadomo, są roboty przy samochodach, coś trzeba zrobić. Wiosna idzie, zaraz trzeba koła zmieniać. No i tyle. Tam na to pójdzie też akurat nowa wylewka, to już nie kułem tego, no bo tu i tak jest jakieś, nie wiem, dziesięć centymetrów będzie jeszcze dolane. Na to pójdzie betonu, także nie było sensu tego kuć wcale. Folię się jakąś rzuci, żeby odizolować beton od betonu, żeby trochę to pracowało, czy piaskiem się przesypie cienko. No i będzie. No co, no bramy jeszcze nie ma tej największej, może kiedyś się znajdzie. Patrzę jakąś używkę, bo nowa około siedmiu ośmiu tysięcy. Kupa kasy za kurde bramę.
No ale nic. Jak się nic nie znajdzie, to się kupi nową. Na razie jest jak jest i tak się tu nic nie robi. Pomimo, że plandeka jest, jest tylko sufit ocieplony wełną piętnastką. Ale jak się napali, to i tak tu jest w miarę ciepło. Te pięć stopni się podbije nawet do dziesięciu, jak się by tak dłużej palił. Ale nie ma sensu, nic się tak nie robi. Piec i tak będzie inny, większy. To jest ze starego garażu, troszkę jest za mały, będzie większy. To jest dalszy temat. No i tyle, co tu więcej będę pokazywał, nie będę nic zanudzał. Tu jeszcze jest, nie pokazywałem, instalacja wodna. Z domu przewód, na dwór, kran zakręcany, a tutaj do umywalki, tam będzie umywalka do rąk. Zapomniałem jeszcze czego w tym miejscu przed tynkami zrobić gniazdko do podgrzewacza do wody, ale to właśnie nie wiem, tam chyba nie było prądu, bo tam jest do włącznika schodowego, do tamtego pomieszczenia, ale to się zrobi tak, że się puści przewód po zewnątrz. Puści się po zewnątrz do skrzynki i tu się zrobi gniazdko. Bo z tamtej strony też już jest otynkowane, tak to bym sobie przewiercił się tam i z tamtej strony puścił, tu wyszedł, ale tam też już są tynki porobione. Także po zewnątrz puszczę to prawdopodobnie. Chyba że jeszcze można zrobić, że puścić do dołu i wyle-, w wylewce przewód puścić po prostu tutaj wyjść. No i tyle, no może w następnym filmiku coś pokażę, jak już będzie wylewka zrobiona, albo podnośnik jak już będzie umocowany, albo jak będę mo-, montował podnośnik. Coś się zrobi. No. Zagęszczarka stoi, chyba tą małą przywiozę, bo jest u znajomego, bo pożyczał, żeby to ubić trochę, bo pięćsetką trochę tu, co tak nie bardzo. A tamta setka jest, to by wystarczyło, żeby to trochę ubić.
W tym tygodniu najbrutalniejsze gangi w
No i tyle. Także trzymajcie się, do następnego, cześć.